Wiele osób zastanawia się, jak inwestować swoje pieniądze. Dlatego w tym odcinku przedstawię Ci 10 sprawdzonych zasad inwestowania, dzięki którym powiększysz swój budżet lub ograniczysz ewentualne straty. Zanim jednak zaczniemy, to koniecznie zostaw polubienie pod tym filmem, a także zasubskrybuj mój kanał. Pamiętaj także, aby kliknąć w dzwoneczek i napisać swoją własną opinię na ten temat w komentarzu. A teraz już bez zbędnego przedłużania przejdźmy do tematu głównego tego odcinka. Pierwsza i zarazem najważniejsza zasada to stale poszerzaj swoją wiedzę. Źródła wiedzy mogą być różne, mogą to być książki, może to być kurs inwestycyjny, mogą to być także różne doświadczenia innych osób, ale również strony internetowe prowadzone przez profesjonalnych inwestorów lub różnego rodzaju fora dyskusyjne, na których znaleźć można bardzo ciekawe informacje właśnie na ten temat. Ciągłe poszerzanie swojej wiedzy pozwoli Ci uniknąć niektórych błędów, które zostały popełnione już przez inne osoby, a także lepiej zrozumieć zasady funkcjonowania samego rynku. Kolejna zasada to bądź świadomy ryzyka związanego z inwestowaniem. Pamiętaj, że inwestowanie to nie jest zabawa i możesz na nim zyskać lub stracić spore pieniądze. Tak naprawdę każda inwestycja wiąże się z określonym ryzykiem, mniejszym lub większym, to już zależy. Natomiast trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że takie ryzyko występuje. I w związku z tym należy umieć oszacowywać sobie takie ryzyko i wyrobić sobie umiejętności prawidłowego zarządzania nim. Kolejna bardzo ważna zasada to nie pożyczaj pieniędzy na inwestycje. Jeżeli już zabierasz się za inwestowanie, no to przeznacz na to wyłącznie te środki, które mógłbyś ewentualnie przegrać. Pożyczka tutaj nie jest naprawdę dobrym wyborem, dlatego postaraj się nie korzystać z takiej opcji finansowania swoich inwestycji. Kolejna porada to ucz się na błędach. Tutaj istotne jest, abyś analizował błędne inwestycje i wyciągał z nich odpowiednie wnioski. Nie chciałbyś przecież znowu w podobny sposób stracić części swojego kapitału, dlatego tak istotne jest uczenie się na błędach swoich i pomyłkach innych osób. Kolejna zasada to zawsze przemyśl na spokojnie, w co zainwestować. Możliwości masz naprawdę sporo. Możesz na przykład inwestować w surowce, kryptowaluty, mieszkania czy akcje. W tym przypadku istotne jest, abyś dobrze poznał dany rynek, zanim ostatecznie zdecydujesz się w niego wejść. Pamiętaj także, abyś nie podejmował pochopnych decyzji i bazował na sprawdzonych informacjach i faktach, a nie przypuszczeniach. Kolejna rada to inwestowanie rozpocznij od niskich kwot. Dzięki temu unikniesz dużych strat na początku swojej drogi z inwestowaniem. Jest to niezbędne, ponieważ na początku przeważnie nie posiadasz jeszcze wystarczającej wiedzy w istotnych kwestiach, więc jesteś o wiele bardziej narażony na podjęcie niesłusznych decyzji. Być może będziesz miał szansę inwestować jeszcze na wyższych kwotach w przyszłości, natomiast na tym etapie warto skoncentrować się na niższych kwotach i sukcesywnie zwiększać się wraz ze wzrostem swojego budżetu. Kolejna zasada to testuj różne strategie inwestycyjne. Postaraj się nie przyzwyczajać do jednej strategii i sprawdzaj różne warianty, po to, aby ostatecznie znaleźć decyzję optymalną dla Ciebie, która pozwoli Ci zmaksymalizować swoje zyski. Nie bój się eksperymentować, natomiast wszystko rób z głową i zachowaniem zdrowego rozsądku. Kolejna zasada to dywersyfikuj swoje inwestycje.
Jest taka jedna zasada, która mówi o tym, aby nie trzymać wszystkich złotych jajek w jednym koszyku. Chodzi tutaj o to, abyś nie inwestował całego budżetu w jedną rzecz, ale żebyś zamiast tego rozdzielił swoje pieniądze na różne pozycje. Weź sobie tę zasadę do serca i koniecznie się do niej stosuj. Następna zasada to znajdź mentora. W inwestowaniu istotne jest, aby mieć osobę, którą zawsze można spytać o radę. Istotne jest, aby taka osoba potrafiła przekazać nam wiedzę i jednocześnie miała spore pojęcie o rynku, na którym działa. Jeżeli jesteś początkujący, to koniecznie znajdź jakąś osobę, która zna się na rzeczy i która będzie potrafiła wytłumaczyć Ci wszystkie podstawy, które są niezbędne w inwestowaniu. Ostatnia zasada to pozbądź się emocji. Ważne jest to, aby inwestując dobrze się z tym czuć. Jeżeli otwierasz jakieś pozycje, to musisz mieć do nich przekonanie i podchodzić do nich przede wszystkim na spokojnie. Jeżeli widzisz, że jakaś pozycja, którą otwierasz, rusza cię emocjonalnie, nie jesteś do niej przekonanej, gdzieś się tam stresujesz i denerwujesz, to warto zastanowić się, co jest tego przyczyną. Jeżeli grasz za zbyt dużą kwotę, to może warto zejść na niższe stawki, po to, aby mieć po prostu komfort psychiczny i niepotrzebnie się tym nie przejmować. Pamiętaj, że do inwestowania należy podchodzić z pełnym spokojem, ponieważ emocjonalne ruchy potrafią doprowadzić inwestora do porażki. To było 10 zasad, jak inwestować pieniądze. Pamiętaj, że informacje w tym filmie nie mogą być traktowane jako porada inwestycyjna, ponieważ są to wyłącznie moje własne przemyślenia na ten temat. Jeżeli podobał Ci się mój film, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał. Pamiętaj, że w opisie znajdziesz różne ciekawe linki, z którymi polecam Ci się zapoznać. Ja tymczasem żegnam się z Wami i do usłyszenia w kolejnych nagraniach.